Jest środa, dwudziestego szóstego czerwca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na losowania. Zaczynają się wakacyjne wyjazdy, a to dobry czas, aby dać sobie szansę na ekspresową wygraną. Zachęcam do spróbowania szczęścia w ekspreslosach, loteriach pieniężnych drukowanych wprost z terminali w punktach Lotto. Ekspres losy to aż dziesięć różnych loterii, w których można wygrać między innymi tysiąc sto, pięć tysięcy, a nawet dwanaście tysięcy złotych. Warto próbować szczęścia, średnio co czwarty los daje wygraną. Po więcej informacji o ekspres losach zapraszam do punktów Lotto oraz na lotto kropka p l. Losowania Lotto odbywają się trzy razy w tygodniu. We wczorajszym w Gdańsku padła kolejna szóstka warta ponad dwa miliony siedemset tysięcy złotych. Gratuluję. Kolejna szansa na wysoką wygraną w Lotto już jutro. Tym razem w puli na główną wygraną znajdą się gwarantowane dwa miliony złotych. A w Lotto najlepiej grać z plusem, dając sobie możliwość sięgnięcia po dodatkowy milion złotych. Powodzenia. Dziś w Multi Multi wystartowała kolejna akcja promocyjna. Dzięki niej do soboty wszystkie wygrane w tej grze przy typowaniu dziewięciu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. A wygrać można nawet cztery miliony złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: trzydzieści dwa, szesnaście, trzy, pięćdziesiąt jeden, siedemnaście, pięć, trzynaście, jeden, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, dwa, czterdzieści trzy, siedemdziesiąt siedem, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści siedem, sześć, czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć. Liczba dwadzieścia dziewięć jest plusem. Mini Lotto to codzienna okazja na całkiem spore sumy. Na przykład w tym miesiącu padło ponad czterdzieści piątek. Najwyższa z nich wyniosła prawie czterysta czterdzieści pięć tysięcy złotych i jest to szósta najwyższa wygrana w historii losowań Mini Lotto. Po więcej informacji o Mini Lotto zapraszam na lotto kropka p l, a już teraz pora rozpocząć losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści cztery, dziesięć, czterdzieści, dwanaście, dwadzieścia dwa. Na każdym losie kaskady mamy dwa zestawy dwunastu liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już czterystu pięćdziesięciu siedmiu graczy. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, sześć, trzynaście, szesnaście, dwa, pięć, dwadzieścia cztery, jedenaście, cztery, czternaście, dwadzieścia trzy.
Wczoraj gracz w Eurojackpot w Kolbuszowej sięgnął po wygraną trzeciego stopnia wartą prawie milion dwieście tysięcy złotych. A najbliższe losowanie tej gry już w piątek i do zdobycia jest dwieście siedemdziesiąt milionów złotych. Zachęcam do gry o te niewiarygodnie wielkie pieniądze, bo w Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Typować można je samemu lub grać metodą na chybił trafił. Powodzenia. Główna wygrana w Ekstrapensji to pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Wystarczy zwiększyć stawkę, żeby grać o większe pieniądze, na przykład dziesięć, piętnaście, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych wypłacanych każdego miesiąca. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, sześć, dwadzieścia, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest trzy. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji gra się o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. W tym miesiącu taka wygrana trafiła do siedmiu graczy. Czas na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny, maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, jedenaście, cztery, piętnaście, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest dwa. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można grać online w gry Lotto. Wystarczy założyć internetowe konto gracza, zasilić je odpowiednią kwotą, następnie wybrać grę i wytypować liczby.
Jest to bardzo wygodne, bo można grać o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Już jutro wieczorem najbliższy Studio Lotto, które poprowadzi Conrado Moreno. Będzie można je obejrzeć w T V P trzy oraz online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, marzenia stają się rzeczywistością. Korzystasz z życia i nie martwisz się o przyszłość najbliższych. Teraz do wygrania dwieście siedemdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Jak zaczęła się ta historia? Kaskada radości zaczyna się od zdarzeń z pozoru przypadkowych. Zdarzeń, które mogą nam się przytrafić codziennie. Jeśli tylko znajdziemy się w odpowiednim miejscu i odpowiednim czasie. I gdy wykorzystamy los, który nam sprzyja. I pomyśleć, że czasem wystarczy dwa złote i prosta gra. Kaskada. Dwa razy dziennie do wygrania nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Graj w punktach Lotto.